Nie. Dzwonię po pizzę.
Tylko gdzie ma telefon? Wybierz numer padem. <laughs> Powinno być taki chamski quest. No, kamerę troszkę niżej. <laughs> Głupi, głupi Cage'u. <laughs> Nie rozumiem. <laughs> Nie chcę działać, działa. <laughs> Teraz my do... <laughs>
Cześć.
A Chateau Margaux 2001?
O, o, o.
No, sprzedawca zachwalał ten rocznik.
Brzmi super.
Okej.
Sprzedawca. Murzyn w monopolowym. Ojciec mnie bił, jak jadł pizzę, ale... Okej, nie mam traumy.
To się ułoży.
Ty, czarny kłamco. Parszywa mordo. Szlak.
Będę za tobą tęsknił, księżniczko.
Ubrudzisz się, nie dotykaj.
Odwiedzę cię najszybciej, jak się da. Możesz na mnie liczyć. Wiesz o tym, prawda?
William. Chodź, mój goblinie.
Dziś rano kupiłem ci książkę. To teraz wskakuj do łóżka, a ja ci ją poczytam.
Tak, proszę.
O.
Zostawiłem ją w drugim pokoju. Może ją przyniesiesz? Ja w tym czasie dokończę pracę i będziemy mogli iść, okej?
Jasna sprawa.
Jasna sprawa. Jest na drugim końcu bazy. Ukryłem ją w lodówce. Nigdy nie znajdzie. <laughs> Mały skurczysyn. Mała, głupia pindo. Idź teraz, będziesz szukała tej książki, cię zeżrą duchy i w ogóle. Tak to jest zlewać dziecko, które jest paranormalnie ten. Czyli jak gruby nie potrafi, to może chudy jest jakiś lepszy. Tam jest zero tłuszczu. To jest symulator... <laughs> Królik anorektyk. Symulator modelki królika. Dyskryminacja grubych. Tak Unia się upomni.